Serius?
Co?
Potem też będę na pałę walił, bo nawet nie wiem, czy jutro będę.
Jak na pałę walił?
No do pałki, oby tam cokolwiek robił.
O, okej.
Tylko czasami nie odejmuj sobie H P, bo jest potrzebne.
Okay. Skupmy się, jak popełnią błąd, to ich rozjebiemy. A czatem tu od góry wjeżdżasz, jedziesz tutaj i dajesz klipa w te S T B ki albo coś, co będzie jechać na rampę. Otwórz to Ebrem, dwa medy jedziecie tutaj na snajpę. Jeden niech spotuje, pamiętajcie, jeden nie spotuje, drugi za krzaków niech wali. Szwami agro tutaj, na tą góreczkę i napierdalamy to, co tu będzie. Dwa ostatnie trzy wygrają kamienie prawe i lewe. S T B ki góra. Jasne? Skupmy się i jedziemy, tak jak wczoraj.
Twardo widzę, tak? Okej.
Tak, twardo, twardo, nie boimy się.
no bo na, Na D pięć nie chcesz zacząć tak nad tym kamieniem, nie?
Przestań, co, co? Możesz nie ten?
Już, tylko pytam, żeby potem nie było.
Ale co tam chciałeś?
Nic, zostawić chiefa czy coś.
Mamy S T V.
Tym medem tutaj mogę tak skrócić, żeby szybko widzieć?
Nie, masz tu być. No skrócić możesz, tak, tak.
No chcę właśnie, żeby wiesz, widzieć.
Podjeżdżają chiefy.
Dobra.
Ebra kliknąć? Dobra, dostał ode mnie.
Obaj na spocie na dole jesteśmy.
Dobrze, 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 dobrze. dobrze.
Skład.
Skład mają, dobrze, dobrze. Medy to... Nie, dobra, dobra, snajpa, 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 snajpa medami.
My tu wjeżdżają.
Dobra, przelewamy się na środku, przelejemy się najwyżej na środku na to, co jest. Fokus S T B K.
Dobra, wjeżdżamy do dół, wjeżdża.
Tak, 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 dół wjeżdżamy się, przelewamy i fokus, fokus, fokus. Rządeka S T B ki. Dawajcie, wylejcie się i fokus, i fokus, wylać, wylać, wylać się do przodu i fokus.
S T B K leży na dachu, Wywalony w tego co na dachu leży, wywalony w tego S T B K.
Tak, S T B ki skończcie. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. I trzeba na pozycję na środku zająć, za górkami ich przyjąć. Słyszycie panowie? S T V napierdalaj te medy.
Nie ma, nie mają górki? Nie mają
górki, tak, nie mają górki, weźmy pozycję. S T V napierdalaj ich teraz.
No teraz już...
Rządeka musisz dużo robić. Teraz z prawej ich tam dobrze, Grządunia. Ten dwa siedem siedem sobie skończcie. Skończcie sobie dwa siedem siedem.
Walę to, co, czego nie może S T V.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mi to niepotrzebnie na tego na dole, mogliśmy wjechać na górę i go zabić.
dwa siedem siedem płonie. dziewięćset siedem, trzeba to skończyć, trzeba to skończyć. Grządeka, damy radę jakoś?
Dobra, Chip zjechał, Chip zjechał.
Podciągnij, masz H P, masz, masz H P. Grządeka te dwa medy.
Czy zleciał, czy zleciał.
Grządeka od prawej te dwa medy, od prawej.
Ja, ja je wezmę, ja je wezmę.
Zablokowane?
Grządeka musiałbyś tam wjechać.
Dobrze. Eber,
Ja tu jestem.
Musimy i od prawej, i tak Ebry z prawej.
Ziomo, Ebera dasz radę?
Ziomo Ebra?
Dobra, dobra,
Grządeka Ebra.
Tu po prawo masz Ebera.
Trzeba to ogarnąć i wjechać w to, trzeba wjechać od prawej w to.
Meda, meda, meda. A koniec.
Ebra dobić, Ebra dobić. I tego dobić.
Fajnie.
I tu dawaj, jedziesz, Gitu masz H P, jedziesz tu od prawej.
Po to
Dawaj, dawaj, Grządeka też, Grządeka też. I zabijamy to, a to trzymamy.
Rzucam to. No to już koniec.
Nice, panowie, kurwa, jeszcze nie, jedźcie, jedźcie do końca. Nie ulewajcie się głupio, półny względek, trzymajcie się jeszcze.
dobra, dobra,
Oni mają półtorej tysiąca.
Ja wiem, że mają, ja wiem, że mają.
Ale też mogą powysadzać, popodpalać.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
A, siedem tysięcy.
Ile bitew takich strołowaliśmy?
Przestań.
Niewiele. Ale były.
Dobra, może nie aż z taką przewagą, ale właśnie z dobrym klanem, którym zostawiliśmy chwilę, moment, kurwa, że mogli sobie ustawić się odpowiednio. Nice, panowie, gratuluję.
Nice.
No już tego S T B K olaliśmy.
Easy. Ty, ja do ciebie mówiłem, a ja mam mikrofon wymutowany, nie?
I tam od prawej powinieneś wjechać i pokończyć te medy. Na
Ale ja... Nie, bo one się cofnęły, rozumiesz? A ja miałem jeszcze... Skończyłem dwa się nauczyłem. Miałem bicie non stop.
Dobra, nie jest źle, zajebiście, kurwa.
No, i ty będziesz miał... Gdzie ty jesteś?
Dobrze, tego S T B K olaliśmy.
No nie, sfokusowali mnie, ja wjechałem na górę. To
O, Serius.
Dzisiaj tego S T B K zero. Na dachu.
trzydzieści osiem tysięcy punktów za nich.
No i elegancko, gratuluję panowie.
Serius?
Jakaś premia?
Dzisiaj w ogóle jak łamiemy wszystkich dzisiaj, kurwa.